13 maja na placu przy pomniku Stefana Żeromskiego w Szulmierzu, gmina Regimin, odbył się uroczysty apel z okazji Powiatowego Dnia Strażaka. Uroczystości poprzedziła msza święta, która odbyła się w kościele świętego Dionizego w Koziczynie. Odprawił ją ksiądz kanonik Krzysztof Jaroszewski, powiatowy kapelan strażaków wraz z proboszczem parafii świętego Dionizego w Koziczynie, Robertem Głuchowskim. Oficjalna część uroczystości rozpoczęła się złożeniem meldunku przez dowódcę uroczystości, brygadiera Radosława Osieckiego, Maciejowi Wąsikowi, sekretarzowi stanu w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji, który dokonał przeglądu pododdziałów i przywitał się z pocztami sztandarowymi. Następnie podniesiono flagę państwową i odegrano hymn państwowy.
Wspiera mnie duma, że mogę nadzorować ochronę przeciwpożarową w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji i mieć do czynienia z tak wspaniałymi ludźmi, jakimi są strażacy, zarówno ci zawodowi i ochotnicy. Powiem tak, że to jest unikalny system w skali światowej, nasz system ochrony przeciwpożarowej, budowany od 150 lat przez naszych pradziadów, dziadów i ojców. I mam nadzieję, że będzie także przez nasze dzieci i wnuki kontynuowany. Unikalny system, który jest naprawdę profesjonalny. Powiem tak, że mieliśmy w zeszłym roku ponad 600 tysięcy zdarzeń, czyli pewno co minutę wyjeżdża gdzieś straż pożarna, czy ochotnicza, czy zawodowa. Około 40% tych zdarzeń to są strażacy ochotnicy, ci, którzy działają społecznie, ci, dla których ta ochrona przeciwpożarowa, ta pomoc drugiemu obywatelowi to jest pasja, po prostu pasja. To wielka duma, że mamy takich ludzi, to wielka duma, że mamy profesjonalną straż pożarną. To naprawdę kapitalne samochody, wybitne umiejętności naszych strażaków, doceniane na całym świecie, bo przecież ci ludzie niosą pomoc na całym świecie. Mogą ją nieść między innymi dlatego, że wiedzą, że tutaj, jeżeli będzie coś się wydarzy, to Ochotnicza Straż Pożarna natychmiast uzupełni wybrakowane szeregi. I to fajnie, że jest to święto, bo to święty Florian, majowy święty, w pięknych okolicznościach, piękne, piękne północne Mazowsze. Ja bardzo się cieszę, że mogłem tu przyjechać.
Z okazji Święta Dnia Strażaka wręczono odznaczenia, akty nadania wyższych stopni służbowych oraz medale i dyplomy okolicznościowe.
Serdecznie na uroczystości obchodów Powiatowego Dnia Strażaka. Sposób pod wezwaniem świętego Dionizego.
Medalem za długoletnią służbę odznaczona została jedna osoba. Odznaką Zasłużony dla ochrony przeciwpożarowej odznaczonych zostało 7 osób.
Medalem za zasługi dla pożarnictwa odznaczonych zostało 10 osób.
Cieszę się, że nasz trud pracy, nasze zaangażowanie na rzecz ochrony przeciwpożarowej, na rzecz bezpieczeństwa naszego powiatu jest doceniane przez naszych przełożonych. No i że możemy świętować ten dzień dzisiaj i możemy wyróżnić zarówno mnie, jak i wszystkich strażaków, którzy na co dzień w trudzie walczą na rzecz poprawy bezpieczeństwa, ale też na rzecz mieszkańców naszego powiatu.
Awans na wyższy stopień służbowy odebrało 12 funkcjonariuszy Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Ciechanowie. Komendant główny PSP generał brygadier Andrzej Bartkowiak za wzorową postawę i wysokie osiągnięcia w realizacji zadań służbowych dyplomem komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej wyróżnił jednego funkcjonariusza. Minister Wąsik za współpracę na rzecz ochrony przeciwpożarowej na terenie powiatu ciechanowskiego wyróżnił dziewiątkę samorządowców z tego terenu pamiątkowym grawertonem. Starosta ciechanowski Jan Andrzej Kaluszkiewicz za działalność na rzecz poprawy stanu ochrony przeciwpożarowej powiatu ciechanowskiego wyróżnił 4 funkcjonariuszy pamiątkowym grawertonem oraz listem gratulacyjnym.
Piękna uroczystość, piękne chwile dla Straży Pożarnej i zawodowej, i tej OSP. My ostatnio na zarządzie przeznaczyliśmy pewne sumy na gminne straże, także wspieramy jak tylko możemy, a sprzęt jest coraz lepszy i myślę, że pan minister i resort coraz lepiej będą dbać o straże.
Wręczono także odznaczenia przyznane przez Związek Ochotniczych Straży Pożarnych RP. Złoty medal za zasługi dla pożarnictwa otrzymał wiceminister Maciej Wąsik. Wręczył go druh Adam Piotr Budek, prezes zarządu oddziału powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w Ciechanowie. Po zakończeniu ceremonii odznaczeń i awansów Maciej Wąsik w asyście nadbrygadiera Jarosława Piotrowskiego, mazowieckiego komendanta wojewódzkiego PSP, wręczyli akty włączenia jednostek OSP Pawłowo oraz OSP Szyjki do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego.
Dzisiaj podczas tej uroczystości zostały włączone do systemu ratowniczo-gaśniczego dwie jednostki i między innymi jest to jednostka z terenu gminy Regimin, OSP Pawłowo. Bardzo się cieszymy, że możemy tutaj gościć dzisiaj tak zacnych gości, strażaków, Państwową Straż Pożarną. No i mam nadzieję, że te samochody nowe, które kupiliśmy już jakiś czas temu, będą pomocne w utrzymaniu bezpieczeństwa na terenie naszej gminy, a w związku z tym, że jeszcze jedna jednostka została włączona do systemu, Jeszcze bardziej poprawi to bezpieczeństwo.
W uroczystościach udział wzięła również poseł na Sejm RP Anna Cicholska, która złożyła życzenia wszystkim strażakom.
Wszystkim strażakom z powiatu ciechanowskiego, zarówno z Powiatowej Straży, jak też i ochotniczym strażom pożarnym dziękuję za ofiarną służbę na rzecz naszych małych ojczyzn, ale też i za taką służbę dla naszej ojczyzny. Moi drodzy, wszystkim Państwu życzę przede wszystkim dużo zdrowia, cierpliwości, zarówno dla Was, jak też i dla Waszych rodzin. No i przede wszystkim bezpiecznych powrotów z akcji ratowniczych. Niech święty Florian, patron strażackiej braci, zawsze czuwa nad Wami.
Dla TVC Wioleta Piątkowska.